Zabawna rzecz się wydarzyła w ogóle w momencie, kiedy gdzieś tutaj przerwałam i zaczęłam nagrywać tą część. Otóż <laughs> znalazłam na stole wkręt, który nie wiem, skąd się tu wziął i dlaczego. No i stwierdziłam sobie, a sprawdzę sobie znaczenie jakby tego. No i tutaj co mi Google podpowiada? Można mu przypisać znaczenie symboliczne związane z połączeniem, trwałością i precyzją. Wkręt może również oznaczać kierunek i cel przez ciągłe wkręcanie się w coś lub coś, co pozostaje na swoim miejscu, w przeciwieństwie do elementu, który można łatwo usunąć i który pozostawia po sobie ślad. Jak ja bym się do tego odniosła? No myślę, że to, co teraz robię, to jest takie wkręcanie się. Ja się bardzo tym zajarałam, naprawdę. Ja w tym siedzę mocno. Nawet jeśli mam takie dni, kiedy nic mi się nie chce, ale to totalnie nic mi się nie chce i nawet nie chce mi się wychodzić z łóżka, to biorę sobie chociażby te właśnie te koraliczki i dziubię sobie po prostu, nawlekam je na żyłeczkę. No jest to coś, co motywuje mnie, co wyciąga mnie jednak z tego łóżka i myślę, że to jest duża wartość. Jeśli wchodzi o ten wkręt, <laughs> no ja jestem taka, powiedziałabym, że trochę ADHD-owa, <laughs> że jak po prostu złapię jakiś fokus na coś, no to nie ma, naprawdę musi się coś grubego wydarzyć, żebym ja to gdzieś tam odpuściła. I jeszcze a propos tego kierunku i celu. No tak, ja mam na celu to, żeby z tego fajnie w przyszłości zarabiać, żeby to nadal robić, ponieważ to jest to, w czym ja się wyżywam artystycznie, w czym gdzieś tam się fajnie odnajduję. Sorry, bo zaschło mi w gardle. I wierzę w to, że po prostu no, to się uda. To się po prostu uda i to będzie naprawdę bardzo fajne. I będzie też cieszyło oko i ogólnie innych, gdzie będę mogła właśnie przekazywać tą symbolikę, co też mnie mega interesuje. Także no to jest mega fajna odskocznia od powiedzmy takiego etatu, na który jeszcze wrócić nie mogę. Także no Mały wkręcik, a tyle gdzieś tam jakichś podpowiedzi, jakichś takich, nie wiem, no po prostu, ej, naprawdę przysięgam Wam, że nie mam zielonego pojęcia, skąd on się tu wziął na tym biurku, dlatego że tu nie było praktycznie nic poza tymi koralikami i butelką wody. <laughs> No cóż, no tak to gdzieś tam wygląda z tą symboliką, takie wtrącenie po prostu. Tak, no symbolika jest naprawdę, jeśli wejdzie się w to i sobie tak troszeczkę gdzieś tam na to popatrzymy, to myślę, że czasami może to być taki optymistyczny jakiś taki element, który gdzieś tam może rozchmurzyć jakiś taki turbo zły dzień i gdzie po prostu nic nie wychodzi, a chcieliśmy, żeby to wyszło. No nie wiem, no mnie to czasami tak napędza fajnie i dodaje mi takiej siły, takiej nadziei. No, taka ciekawostka.